Czołem performatorzy. Dziś niedziela, a więc tradycyjnie zapraszam Was do formatu Mechanizmy Wykonania. Bardzo też dziękuję Wam za ponad dwa tysiące sześćset subskrypcji. Proszę o więcej, oczywiście o lajkowanie oraz, co jest dla mnie też bardzo ważne, o komentowanie filmów. Jeśli Wam się podobają te filmy, jeżeli chcecie coś skomentować, to bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam, zarówno kiedy zgadzacie się z tym, co mówię, jak i kiedy, a może nawet przede wszystkim, kiedy się z tym nie zgadzacie, ponieważ bardzo zależy mi, żeby platforma Performatorzy była właśnie dla osób, które chcą dzielić się własnym podejściem, własnymi perspektywami. Moi drodzy, jesteśmy trochę w perspektywach, więc jesteśmy trochę w języku komunikacji zwanym porozumieniem bez przemocy. Pamiętacie, w zeszłych filmach mówiliśmy o tym, czym się różni język szakala od języka żyrafy, dlaczego one się tak nazywają. A dzisiaj powiemy sobie o czterech krokach skutecznej komunikacji według Porozumienia bez przemocy, czyli tak naprawdę o kwintesencji języka żyrafy. Moi drodzy, te cztery kroki składają się z następujących elementów, które potem troszkę szerzej opiszę. A więc składają się z obserwacji, z mówienia o uczuciach, potem z mówienia o potrzebach, a na końcu z prośby. Więc moi drodzy, pierwszym etapem komunikatu w porozumieniu bez przemocy jest powiedzenie, co widzę, co słyszę z punktu widzenia faktów, czyli właśnie obserwacji. Moi drodzy, weźmy sobie taki przykład. Mamy grupę, powiedzmy, skoczków narciarskich w jednej szatni i grupę sumitów, zawodników sumo w drugiej szatni. I wyobraźmy sobie, że do obu tych grup przychodzi ktoś, kto mówi, że przyjdzie zaraz do nich jakiś gruby facet, mając na myśli, powiedzmy, człowieka, który waży sto dziesięć kilogramów, no nie wiem, przy wzroście powiedzmy stu osiemdziesięciu kilogramów, stu osiemdziesięciu centymetrów. I słuchajcie, i wchodzi taka osoba i teraz jeżeli ta osoba o tych parametrach wejdzie do szatni skoczków narciarskich, to wyobrażam sobie, że ci skoczkowie narciarscy raczej będą wiedzieli, że to właśnie o niego chodzi.
Bo z ich punktu widzenia ta osoba no, może być gruba. Mogą ją tak ocenić. Natomiast jeżeli ta sama osoba wejdzie do szatni zawodników sumo, to myślę, że oni w ogóle nie będą wiedzieli, że to o tą osobę chodzi. Ponieważ z ich punktu widzenia osoba o tych parametrach, czyli około ponad sto kilogramów wagi przy mniej więcej wzroście stu osiemdziesięciu centymetrów, no nie będzie gruba. Więc widzicie, ta sama osoba widziana przez różne osoby inne może być inaczej nazwana. Stąd też nie jest to precyzyjne. Czyli ocena mówiąca nam o tym, że ktoś jest gruby, chudy, wysoki, chudy, nie jest precyzyjna. I na tym poziomie może już powstać konflikt danych. Natomiast jeżeli my powiemy o tym, że przyjdzie osoba około właśnie stu dziesięciu kilogramów i stu osiemdziesięciu centymetrów wzrostu, to zarówno jedna grupa, czyli skoczkowie, jak i grupa zawodników sumo będzie wiedziała, że to może o nią właśnie chodzić. Czyli obserwacja jest zdecydowanie bardziej obiektywna. Ona nie powoduje już konfliktu o dane na początku. Ja też często w swojej pracy spotykam się z tym, kiedy powiemy na przykład, nie wiem, jest coś ładne, jest coś brzydkie, albo ty się w porządku, fajnie zachowałeś, a ty nie fajnie. Dziecko może nie rozumieć, dorosły zresztą też, o co chodzi nam. On powie, że on gdzieś się fajnie zachowywał. Tutaj możemy sobie też dać taki przykład, który będziemy sobie przerabiać dzisiaj przez te kroki już. Czyli na przykład e, sytuacja, w której ktoś mógłby wchodząc do pokoju dziecka powiedzieć, jaki tu straszny bałagan i tak dalej, jesteś nieuporządkowany, bałagan, tragedia, chaos u ciebie. Natomiast dla dziecka może to wcale nie być chaos, nie być bałagan, bo mamo, jaki bałagan, tato. Natomiast jeżeli powiemy obserwacją, czyli na przykład, słuchaj, no ja widzę, że tak naprawdę cztery pary skarpet leżą na stole, dwie pary skarpet gdzieś na lampie, a jeszcze dodatkowo tutaj na fotelu jest jakaś taka czerwona plama. Tylko faktem, powiem, właśnie obserwacją, to wtedy istnieje duża szansa na to, że już nie będzie na dzień dobry tego konfliktu danych. No bo tu trudno się z tym spierać, bo to trochę nie podlega ocenie. Czyli im bardziej obiektywnie powiemy, czyli właśnie obserwacją, tym tak naprawdę budujemy kontakt już od samego początku. To jest bardzo ważne. I moi drodzy, jeżeli chcemy być jak najbliżej obserwacji, czyli otwierać na kontakt, to dobrze, żebyśmy używali właśnie czasowników bądź rzeczowników zamiast przymiotników. Czyli na przykład też zamiast powiedzieć, że <clears throat> idiotycznie się zachowujesz, czyli jak idiotycznie, to mogę powiedzieć, jakie zachowanie mi przeszkadza. Czyli na przykład, no, widzę, że ty w tej chwili chodzisz po barierce. <clears throat> Bo to wtedy też jest łatwiej o zmianę. Jeżeli ktoś powie, <clears throat> idiotycznie się zachowujesz, to też nie ma do końca informacji dla drugiego człowieka. No bo co to znaczy idiotycznie? Musi się zacząć zastanawiać, o co w ogóle chodzi autorowi. Natomiast jak powiem konkretnie obserwacją, to o druga osoba od razu jakby wie, co ja mam na myśli. Więc łatwiej nam o tą zmianę. Czyli to jest pierwszy krok komunikacji, żebyśmy też się w obserwacji, co jest ważne, starali się widzieć świat tak, jakby go zobaczyła kamera lub nagrał dyktafon. Czyli absolutnymi właśnie faktami. Bez oceniania. Drugim krokiem komunikacji żyrafy jest mówienie o uczuciu, które nam towarzyszy w związku z tą obserwacją. Czyli w naszym przypadku widzę te pary skarpetek <clears throat> na stole, na lampie i poczułem wkurzenie. Czuję złość, jestem wkurzony. Nie wiem, mogę poczuć smutek, ale ważne, żeby w tym momencie powiedzieć o swoim uczuciu. Bardzo istotna kwestia. I teraz, co też odróżnia język żyrafy uczuć od języka szakala, czyli takich uczuć, myśli tak naprawdę ubranych w uczucia, czy tak zwanych uczuć rzekomych, to jest to, że w tym komunikacie szakala, czyli oddalającym od kontaktu, często pod płaszczykiem uczuć, czyli na przykład czuję, mówi się jakąś interpretację, jakąś myśl, czyli na przykład czuję się przez ciebie oszukany. Czuję, że mnie lekceważysz. Tak naprawdę to nie jest obserwacja, nie jest uczucie. Tylko to jest pod płaszczykiem uczuciu, uczucia powiedzenie o jakiejś mojej interpretacji zdarzeń, czyli tak naprawdę o ocenie. Także tutaj jest ważne, żebyśmy powiedzieli czystym uczuciem. Wkurzenie, tak jak mówię właśnie złość, to może być gniew, czyli jeszcze inna skala troszeczkę, złość na trochę innej tej skali e, natężenia tej emocji. Smutek, radość, mega istotne. Teraz, moi drodzy, trzecim krokiem jest powiedzenie o potrzebie. Czyli o potrzebie, która jest przyczyną tak naprawdę wszystkich zachowań i emocji. Czyli w tym naszym przypadku ze skarpetkami, jak ja widzę te skarpetki na tym stole, dalej mogłem się wkurzyć, zezłościć, no bo coś poruszyło się we mnie. Bo na czymś mi zależy, co jest w tym momencie niespełnione, bo mam nieprzyjemną emocję i dlatego tutaj próbuję w tym momencie właśnie zidentyfikować potrzebę. Na przykład, bo ja, dla mnie ważny jest porządek.
Na przykład jakość, kiedy się umówiłem, że to ma być jakieś sprzątnięcie dobrej jakości. Ale może to być też dotrzymywanie umów, bo ja mogłem się umówić wcześniej z moim dzieckiem, żeby posprzątało, a tego nie zrobiło. Więc dla mnie na przykład mogę wtedy powiedzieć, że jestem też zezłoszczony, bo ważne jest dla mnie dotrzymywanie umów, porządek, być może też szacunek. No zależy, jaka ta potrzeba w tym momencie się we mnie poruszyła. Będziemy też o tym więcej mówić, także listę potrzeb też Wam kiedyś pewnie tutaj dostarczę na, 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 na YouTubie, ale możecie sobie zobaczyć lista potrzeb według Marshalla Rosenberga, bo to są właśnie te przyczyny naszych zachowań. I moi drodzy, i na samym końcu, kiedy ja już powiedziałem o tej swojej potrzebie, to kieruję jakąś prośbę. Czy mógłbyś coś zrobić? I teraz bardzo istotne jest, żeby ta prośba została skierowana językiem pozytywnym, to znaczy bez partykuły nie, żeby byłaby konkretna i możliwa do wykonania. Czyli ja mogę na przykład w tym naszym przypadku poprosić dziecko o to, mam prośbę, uporządkuj to, połóż te skarpetki e, do szafy. To jest dla mnie ważne. Prawda? I moi drodzy, ten język prośby, żyrafi język prośby, on różni się od języka szakalego, języka żądania, tak zwaną gotowością na nie. To oznacza, że kiedy dziecko mi odpowie nie na tą moją prośbę, to ja będę dalej poszukiwał rozwiązań. To nie chodzi o to, że ja odpuszczę, on powie nie, nie, posprzątam, aha, dziękuję, tylko będę próbował znaleźć jakąś jego potrzebę, która stoi za tym nie. Czyli na przykład jak on powie nie, to ja powiem, nie chcesz teraz tego zrobić, bo nie wiem, potrzebujesz jakiegoś komfortu, odpoczynku. Czyli zaczynam dialog i wtedy, jak on powie mi, czy on opowie mi, jaka potrzeba za tym stoi, że on teraz nie chce, mogę wziąć ją pod uwagę, poprosić, żeby dziecko też wzięło moją potrzebę pod uwagę i możemy znaleźć jakieś wspólne rozwiązanie, które zaspokoi na przykład jego tą potrzebę teraz odpoczynku, ale moją potrzebę tego porządku, dotrzymywania umów i tak dalej. Także to jest tak zwana nieustępliwość w prośbie. Czyli nie od-, to nie znaczy, że my odpuszczamy. Tylko po prostu próbujemy znaleźć przyczynę, czyli potrzebę, dlaczego nam dziecko odpowiada nie. To jest bardzo ważny krok, bo w języku szakala to jest żądanie, jak się nie zgadza, no to od razu, wiecie, starymi metodami mógłbym pójść, ale to nie będzie w ogóle porozumienie bez przemocy, bo w porozumieniu bez przemocy, moi kochani, bardzo ważna jest intencja. Więc jeżeli ja zrobiłem wszystkie trzy kroki pięknie, natomiast dziecko mi powie nie, to ja zaraz powiem, a to ci teraz dam, ty smarkaczu jeden, to tak naprawdę ja nigdy nie stosowałem porozumienia bez przemocy. Wręcz bym powiedział, że to była jakaś technika manipulacji, która jak mi nie wyszła, to od razu zastosowałem, wiecie, twardą jakąś metodę behawioralną. Także w języku porozumienia bez przemocy chodzi przede wszystkim o relacje. O to, żebym ja mógł porozumieć się z drugim człowiekiem, nie wychodząc od razu z tego paradygmatu efektywności, że ja muszę mieć efektywność, że ja teraz mu powiem tą komunikacją bez przemocy tylko po to, żeby być efektywny i żeby on to zrobił. Bo jeżeli tak do tego podchodzę, to to w ogóle nie jest porozumienie bez przemocy. Tylko język manipulacji oparty o porozumienie bez przemocy, mógłbym powiedzieć. Nie zgadzam się z tym. Chciał, dobrze by było, żebyśmy właśnie od początku wyszli w ideę relacji. Ten paradygmat relacji, a niejako efektem ubocznym tego, że ja zbudowałem relację, będzie to, że łatwiej nam się będzie porozumieć i być skuteczniejszym w komunikacji. Także paradoks być może porozumienia bez przemocy jest taki, że ja jestem skuteczny, nawet skute- skuteczniejszy niż w innych metodach komunikacji, wcale nie chcąc być skuteczny. A przynajmniej nie na pierwszym planie. Czyli ta skuteczność dopiero jest jakby efektem ubocznym. Natomiast ja, ja tylko myślę o skuteczności i wyniku, to wtedy prawdopodobnie w tej komunikacji będę nieskuteczny, moi drodzy. Także kochani, starajcie się zwracać uwagę na to, czy właśnie stosujecie te cztery kroki komunikacji bez przemocy, żyrafy, czy zdarza Wam się czasem, a na pewno będzie zdarzać, stosować komunikat szakala, czyli ten z ocenami, z myślami ubranymi w uczucia, czy z żądaniami. Dawajcie znać w komentarzach, czy Wam jest łatwo, czy Wam jest trudno. Dzielcie się z tym, bo to jest naprawdę piękne dzielenie się. Ja pamiętam, jak ja zaczynałem, nie było łatwo. Więc moi drodzy, jeżeli Wam się ten film podoba, to dajcie proszę lajka. Tak jak mówiłem, komentujcie. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach. Postaram się jak najlepiej Wam na te pytania odpowiedzieć. Moi drodzy, tymczasem życzę Wam fantastycznej niedzieli, dobrego tygodnia, no pięknych wakacji, bo one się zaczęły też dla mnie, więc wszystkiego co najlepsze. Ja dzisiaj po fantastycznym kursie Sudarshan Kriyi w bardzo dobrym nastroju po trzech dniach fajnego szkolenia, także z mocą, energią życzę Wam cudownego końca czerwca i fantastycznych wakacji. Czołem!